Cześć, z tej strony AppGeek i dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku wakacyjnej serii, w której pokazuję Wam 3 gry na Androida. Zapraszam do oglądania.
Are you ready?
Do tej pory pod tą serią zostawiliście 71 łapek w górę, co jak na razie daje nam jedną dodatkową grę w tym odcinku. Dobra, nie przedłużam, zaczynamy. Pierwsza pozycja w dzisiejszym odcinku to Rider. Poruszamy się małym samochodem w celu uzyskania jak najlepszego wyniku. Sterowanie w tej grze jest bardzo proste. Naciśnięcie palcem na ekran w momencie, gdy samochód styka się z torem, sprawi, że samochód przyspieszy, natomiast wtedy, gdy samochód jest w powietrzu, dotknięcie ekranu sprawi, że pojazd zacznie obracać się i wykonywać różne akrobacje. Całkiem fajna i przyjemna gierka. Na początku miałem duże problemy, żeby to ogarnąć, natomiast z biegiem czasu szło mi coraz lepiej. Druga gra na dziś to świetna edycja Bombermana. Zasad raczej tutaj w większości nie trzeba wyjaśniać, no ale może pokrótce przypomnę. Chodzi o to, żeby wyeliminować przeciwnika za pomocą zakładanych przez nas bomb. Podczas rozwalania skrzynek możemy otrzymywać różne bonusy, które mogą pomóc nam w wygraniu potyczki. W grze istnieje zarówno tryb offline, jak i multiplayer. Słuchajcie, moi drodzy, jakiś czas temu napisał do mnie jeden z widzów, który zrobił swoją własną grę na Androida. No i szczerze mówiąc nie spodziewałem się jakichś fajerwerków, ale przyznam otwarcie, że po pobraniu gry byłem bardzo miło zaskoczony. Up and Up to gra logiczna, w której naszym zadaniem jest ułożenie klocków w taki sposób, który pozwoli małemu balonowi z helem przedostać się na drugą stronę planszy. W im mniejszej liczbie ruchów uda nam się wypuścić balonik, tym lepiej. Bardzo fajna gra logiczna i szczerze mówiąc nad dalszymi poziomami trzeba się nieźle napocić. Ostatnia dodatkowa gra w tym odcinku to Tape It Up. To prosta produkcja, w której naszym celem jest zaklejanie kartonowych pudełek. Cel jest prosty, im dalej, tym lepiej. Ciekawa gierka, polecam. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Żegnam się z Wami, do usłyszenia.